Powiat starogardzki po raz kolejny pomaga Ukrainie. Tym razem przekazano na front dwa autobusy do transportu żołnierzy. Warto podkreślić, że autobusy należały wcześniej do P K S Starogard Gdański.
Robimy to w ramach podpisanego porozumienia o współpracy z administracją Dubna. Obiecaliśmy podczas ich wizyty, że ufundujemy i przekażemy dwa autokary. One nie są potrzebne tyle do celów cywilnych, ile wojskowych. Nie są to nowe autokary, ale są w pełni sprawne i na pewno będą im dobrze służyć, a są im bardzo potrzebne. To nie jest wszystko, co my robimy dla Ukrainy, ale to jest takie może najbardziej wymierne. Będziemy ich wspierać, pomagać, walczą też za nas, za, za to, żebyśmy my mogli żyć w pokoju i, i dlatego jesteśmy zobowiązani ich wspomagać.
Autobusy będą transportowały wojska ukraińskie z powiatu dubienieckiego na pole walki. Do tej pory pokonywali oni tę trasę samochodami dostawczymi.
Można by zadać pytanie, dlaczego przekazujemy autobusy? I ja odpowiadam, bo to bardzo straszna i interesująca historia. Otóż powiat dubieniecki jest bez, bezpośrednim zapleczem dla walczących oddziałów armii ukraińskiej, która w ramach tak zwanego wytchnienia wraca właśnie do tego powiatu i tam odbywa krótkie, czasami tygodniowe, czasami dwutygodniowe urlopy. I następnie to wojsko jest przewożone dotychczas samochodami towarowymi na tak zwanej pace setki kilometrów. Więc poproszono nas, czy bylibyśmy w stanie pomóc z zorganizowaniem takiego środka transportu, który zapewni jakiś minimalny choćby komfort podczas przenoszenia się z tego urlopu na linię frontu. No i dzisiaj bardzo błyskawicznie dzięki prezesowi pogranicznemu i panu Januszowi Struczyńskiemu możemy do tego powiatu i dla wojska ukraińskiego przekazać, z czego się bardzo cieszymy. Ja dodam, że dzisiaj w nocy dojechał transport łóżek z Kociewskiego Centrum Zdrowia. Widziałem filmik, są rozpakowane, są na miejscu, już służą w walce z Putinem.
Pojazdy nie są skomplikowane w naprawie oraz nie wymagają wyspecjalizowanych narzędzi.
Są to pojazdy, które znoszą trudne warunki drogowe, ponieważ praktycznie poza tymi autobusami nie mamy już innych, które by były w układzie na resorach, które są łatwo naprawialne i znoszą trudne warunki drogowe. Jesteśmy teraz akurat na etapie dość dużej wymiany taboru i w tym momencie zwrócono się do nas z propozycją, aby ewentualnie rozważyć możliwość przekazania ich w formie darowizny na rzecz Ukrainy, a obecnie w to miejsce wprowadzamy inne pojazdy.
Te autobusy pojadą do wojska. Wszystkie będą wozić chłopaków na tę, tę stronę, gdzie jest duża wojna. Na to wszystko idzie tam Donbas, tam na, na tej stronie. To jest pomoc realna, te, тому що nie ma takich dużych samochodów, co by wozić. Tam jest taki małe, a małe to potrzebno skręcić dwa razy, a ten raz czterdzieści osób i od razu jedzie na tę stronę.
Przed kierowcami długa droga. Życzymy im bezpiecznej podróży oraz aby autobusy służyły im bez żadnych awarii. Polecamy również zobaczyć Kociewskie Gryfy dwa tysiące dwadzieścia dwa oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.